To teraz przejdźmy do takich dwóch podstawowych pojęć, które często pacjentkom mylą się, ale też nie tylko pacjentkom. Nowotwór i rak piersi. Jaka jest różnica między nowotworem a rakiem?
Nowotwór jest takim szerszym pojęciem, dotyczy też chorób łagodnych. Nowotwór może być, najogólniej można powiedzieć, na nowotwory łagodne i złośliwe. Jeden od drugiego się różni głównie tym, że nowotwór złośliwy niestety prowadzi najczęściej nieleczony do uogólnienia, to znaczy te komórki rakowe mają potencjał zajmowania innych tkanek, innych narządów, niszczenia ich i w konsekwencji doprowadzają do śmierci. Natomiast nowotwór łagodny, on może być niefortunnie, nazwijmy to, położony i dawać tak zwaną miejscową złośliwość, bo dajmy na to są guzy mózgu, które potencjalnie nie dają przerzutów, ale umiejscowią się tak złośliwie, że wzrost tego guza implikuje bardzo poważne problemy zdrowotne, ze śmiercią włącznie. Natomiast inne nowotwory, skupmy się na piersi, jak na przykład włókniaki, gruczolakowłókniaki, najczęściej spotykane nowotwory są nowotworami łagodnymi, czyli one mogą nawet duże rozmiary przyjmować w piersi, natomiast nigdy nie dadzą przerzutów, nigdy nie doprowadzą do śmierci. To może doprowadzić ewentualnie do defektu estetycznego, do jakiegoś dyskomfortu, bólu, natomiast to pacjentowi nie zrobi jakiejś większej krzywdy. Taka jest głównie...
Czyli nie każdy nowotwór to rak.
Dokładnie, każdy nowotwór to rak, ale każdy rak to nowotwór. W ten sposób można to wytłumaczyć.
Czyli nowotwór złośliwy to rak.
Tak, to już jest rak.
Mhm.
Też niekoniecznie, bo nowotwór złośliwy z innej tkanki niż nabłonkowa to nie będzie rak. Na przykład glejak.
Chorują, tak jak pan doktor wcześniej powiedział, chorują nie tylko kobiety, ale my zwracamy się głównie do kobiet, bo to jest ta najważniejsze nasze słuchaczki, pacjentki. Bardzo często słyszą, już pan doktor użył tych dwóch sformułowań, mastektomia i operacja oszczędzająca. To teraz rozróżnimy, bo wyobraźmy sobie, że przychodzi do pana pacjentka, słyszy te dwa sformułowania, no i w stanie takim lękowym pierwszym zapewne nie wie, o czym pan doktor mówi.
Mastektomia jest to takie medyczne pojęcie usunięcia całego gruczołu. I to też nie jest obecnie wykonywana operacja najczęściej całej piersi, ale nazwijmy to środka piersi, czyli bardzo często można doprowadzić do tego, że usuniemy gruczoł, a pozostawimy skórę, otoczkę, brodawkę, czyli te zewnętrzne części piersi nietknięte, czyli z odpowiedniego cięcia jesteśmy w stanie wyciąć cały gruczoł od środka, tak nazwijmy. Zostawimy taką wydmuszkę z piersi, którą jesteśmy w stanie uzupełnić albo tkankami pacjentki, albo implantem i w ten sposób pierś możemy zrekonstruować. To jest mastektomia. Natomiast operacja oszczędzająca polega na tym, że wycinamy tylko fragment piersi. Odpowiednio technikami plastycznymi przebudowujemy ten pozostały miąższ, ten gruczoł piersiowy w taki sposób, żeby ten ubytek tkankowy spowodowany naszą działalnością chirurgiczną zniwelować i pacjentka najczęściej kończy operację z blizną, ale pierś wielkościowo i estetycznie jest w bardzo dobrym stanie.
Dla kogo ta operacja oszczędzająca nie jest polecana?
Ta grupa, dla której nie jest polecana, jest, wydaje mi się, węższa niż grupa, dla której jest polecana. Generalnie bardzo dobra.
To dobra wiadomość.
Pacjentki, wszędzie tam, gdzie jesteśmy w stanie pacjentce zapewnić dobry wygląd piersi, dobry wygląd estetyczny pooperacyjny, a taki sam efekt onkologiczny, czyli po prostu spowodować, że pacjentka pozbędzie się nowotworu, to powinniśmy wybrać operację oszczędzającą. Takie są zalecenia. Wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, wykonujmy operacje oszczędzające. Wszędzie tam, gdzie jest to niemożliwe lub taka jest wola pacjentki, bo też trzeba to podkreślić, że pacjentka zawsze, mimo że ma możliwość zrobienia operacji oszczędzającej, może wyrazić chęć jednak mastektomii, bo obawa przed nawrotem choroby, przed na przykład radioterapią, która jest konieczna przy większości operacji oszczędzających, a przy części mastektomii nie jest konieczna. Możemy w ten sposób zmniejszyć zasięg innych terapii. Pacjentka wyraża wtedy chęć, że nie chce operacji oszczędzającej, a mastektomię. Musimy się na to zgodzić, my jako lekarze. Musimy pacjentce wyjaśnić całe tło, dlaczego akurat robimy tak, a nie inaczej, ale decyzję najlepiej pozostawmy pacjentce. Także faktycznie większość pacjentek ma możliwość wyboru operacji oszczędzającej, a naprawdę wąskie grono pacjentek z bardzo zaawansowaną chorobą powinna się zgodzić tylko i wyłącznie na mastektomię, nawet innej operacji nie jesteśmy w stanie jej zaproponować lub nie powinniśmy.
A co się wiąże z mastektomią? Bo to, jak rozumiem, wiąże się z jakimś dłuższym procesem leczenia.
I tak i nie, dlatego że mastektomia wykonywana w ośrodkach wyspecjalizowanych to nie jest operacja jakaś strasznie długa i okaleczająca oczywiście jest, bo pacjentka, różnica między posiadaniem piersi a nieposiadaniem no, jest diametralna. Natomiast takim złotym środkiem w wielu przypadkach jest właśnie mastektomia podskórna, gdzie jesteśmy w stanie pacjentce zapewnić maksimum onkologiczne, tak to nazwijmy, czyli maksimum zakresu onkologicznego wycięcia, konieczności wycięcia gruczołu, ale zapewniamy jej dobry efekt estetyczny pooperacyjny. Ta pierś nie ma czucia niestety takiego jak zdrowa pierś. Ma pewne niuanse takie estetyczne odróżniające ją od zdrowej piersi, bo nie jesteśmy w stanie protezą na przykład jeden do jednego odtworzyć tej drugiej piersi. Natomiast najczęściej udaje nam się to technikami plastycznymi doprowadzić do stanu, gdzie pacjentka jest naprawdę zadowolona z tego i to jest jednak dalej atrybut jakiejś kobiecości, który zachowaliśmy w ten sposób.
A zdarza się, że pacjentka jest na tyle zadowolona, że prosi, żeby tak dopasować obie?
Zgadza się, <laughs> to się zdarza, tak, że No wiadomo, że proszę pamiętać, że szczyt zachorowalności na raka piersi to jest między 50 a 69, 50 a 69 rokiem życia. Tu 50% raków piersi występuje w tej grupie wiekowej. To jest taki pik zachorowań. W związku z czym te pacjentki, no umówmy się, już nie mają idealnych piersi najczęściej. W wieku 60 lat, kiedy najczęściej 60-64 rak piersi, pacjentka chce wtedy rekonstrukcji, ona nie ma idealnych piersi. I no, trudno się spodziewać, że pacjentka najczęściej, która już urodziła dzieci, jest po menopauzie, że miała piersi jak dwudziestolatka. W związku z czym my technikami plastycznymi odtwarzając jej pierś, często faktycznie doprowadzamy do stanu, że jedna pierś po operacji wygląda lepiej niż druga, jej naturalna pierś. I często się zdarza, że pacjentki chcą symetryzacji, bo tak to się w pojęciu medycznym nazywa, tak żebyśmy doprowadzili i tą zdrową pierś do stanu no, lepszego <laughs> estetycznie i oczywiście możemy to zrobić. To są operacje symetryzacji możliwe do wykonania.
A ta poczucie zadowolenia czy takiego relaksu pacjentki z całości terapii jest chyba bardzo ważne w tym procesie leczenia.
Oczywiście, no, pacjentka zupełnie inaczej podchodzi do tego, że ma się poddać ciężkiej i okaleczającej operacji, jeśli wie, że obudzi się jednak z piersią. Nie do końca taką samą, jaką miała, no bo tam po prostu mastektomia to brak gruczołu, ale estetycznie nie będzie tego w ten sposób tak odczuwała, jak kiedyś robiono operację, czyli płaska klatka piersiowa i ewentualnie proteza zewnętrzna. Tutaj ma komfort, że czy w sukience, czy w stroju kąpielowym, czy nawet często bez ubrania, ta różnica bywa dyskretna i naprawdę jej od razu widać, że ona inaczej oddycha, podchodząc do całości tematu ciężkiego w końcu, do terapii, wiedząc, że w perspektywie ma jednak gdzieś możliwość zrekonstruowania piersi, to bezwzględnie podchodzi do tego inaczej, swobodnie i lepiej.
Widzi pan to, doktor, nawet na oddziale?
Widać to bardzo dobrze. Pacjentki, które są po mastektomii z rekonstrukcją, one inaczej zupełnie przychodzą na kontrolę pooperacyjną. One siadają zupełnie w innym nastawieniu do własnego ciała niż to u pacjentek, które miały zwykłą, nazwijmy to, mastektomię i są okaleczone.
A to pomaga? Takie nastawienie pozytywne do tego, że jestem piękna, że dam radę. Że...
No oczywiście to jest udowodnione. Okazuje się, że na przykład najmniejsze okaleczenie daje operacja oszczędzająca i zbadano nawet grupy pacjentek po mastektomii i po operacji oszczędzającej i pacjentki po operacji oszczędzającej mają dłuższą przeżywalność ogólną, czyli one dłużej żyją po operacji niż pacjentki po mastektomii. No tutaj właściwie tylko czynniki jakieś psychologiczne wchodzą w grę, bo one onkologicznie zostały pozbawione choroby. Jedna i druga żyje, tylko ta, która miała operację oszczędzającą i pierś, żyje dłużej. To nie są dłuższe, bardzo dłuższe przeżycia, natomiast statystycznie znaczące, także ma to na pewno jakieś znaczenie.
A czy któryś z etapów leczenia można powiedzieć, że jest najważniejszy? Czy wszystkie razem te poziomy leczenia dają najlepszy efekt?
Na pewno można powiedzieć, że najważniejsze etapy to są te, które spowodują, że dzięki tym pacjentka będzie żyła. Czyli można powiedzieć, że tutaj największa rola jest chirurg, onkolog, radioterapeuta, to po prostu taki trzon leczenia.
Chirurga.
No nie pomijajmy oczywiście diagnostyki, bo tutaj jest wstęp i mówiliśmy już o tym wystarczająco mocno, że diagnostyka to podstawa. Natomiast potem, żeby usprawnić taką pacjentkę, która przeszła operację, to bezwzględnie bardzo trzeba nacisk kłaść na rehabilitantów, na fizjoterapeutów, czasami nawet na dietetyków, bo pacjentka ma jakieś problemy i tego typu, i psychoonkologów. Także tutaj cała rzesza lekarzy i specjalistów innych, nie tylko lekarskich, ma duży wpływ na to, żeby pacjentka po operacji z jednej strony wyzdrowiała, ale też doszła do pełnej sprawności psychoruchowej.
Czyli najlepiej jak lekarze komunikują się cały czas ze sobą i przekazują sobie nawet pewne uwagi na temat pacjentki czy wiedzę
Oczywiście, że tak. Dlatego na tym polega idea Breast Unitu, że powstają ośrodki, które skupiają grono specjalistów w dziedzinach zajmujących się danym narządem, daną chorobą i ich współpraca powoduje, że przepływ pacjenta między poszczególnymi jakby tymi składowymi Breast Unitu jest szybszy, bardziej efektywny. Pacjentka nie traci czasu na przechodzenie ze skierowaniami od drzwi do drzwi, czeka w nieskończonych kolejkach, tylko to ma być jakaś taka współpraca między lekarzami, która umożliwi pacjentce sprawne przechodzenie z jednego etapu do drugiego. To jest idea już od dawna działająca i sprawdzająca się najbardziej.
i dające najlepsze efekty.
Najlepsze.
Panie doktorze, a czy posiada pan takie pacjentki, które miały małą szansę wyleczenia albo miały niewielką nadzieję na wyleczenie i dostaje pan od nich jakieś SMS-y, wiadomości już od 10-20 lat?
Mamy takie, ja mam też takie pacjentki, moi znajomi mają takie pacjentki, każdy ma takie pacjentki.
Czyli można wyleczyć
Na szczęście można wyleczyć nawet sytuacje, które wydają się trudne albo prawie beznadziejne. Zdarza się, jeżeli jednak podejmiemy dobre leczenie, pacjentka też się zdecyduje podjąć, bo proszę pamiętać, że czasami pacjentka nie ma woli, nie leczy się, bo nie chce, bo uważa, że już jest za późno i to są takie też przypadki. Natomiast jeśli ją namówimy do terapii i ona się temu podda, jeśli to jest oczywiście terapia, która rokuje, bo innych terapii nie powinno się podejmować i chce walczyć, to tak jak mówię, są bardzo fajne przykłady, że pacjentka żyje długo i nie wygląda, że miała przestać żyć na szczęście.
i chce walczyć.
<laughs> Także bardzo fajnie, bardzo dobra.
I to jest ta bardzo dobra wiadomość i to pacjentki i panie powinny wiedzieć, że nie należy się poddawać, należy walczyć, a wszystko no, to już w rękach lekarzy.
Dokładnie. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć przebiegu biologicznego choroby. Możemy sobie wyliczyć pewne składowe ryzyka i tak dalej, to są wszystko rzeczy niby do policzenia matematyczne, no ale to tak jak w dekalogu jedynce, no, ktoś liczył ten lód, miał wytrzymać i się dziura zrobiła w lodzie. To tak samo tutaj możemy sobie wszystko wyliczyć, że pacjent powinien nie żyć, no, a przeżył. No to są dokładnie odwrotne rzeczy niż tutaj przykład, ale to się właśnie zdarza i trzeba to walczyć.
Jest pan nie tylko kierownikiem oddziału chirurgii i rekonstrukcji piersi Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie, ale również Fundacji Sztuka Leczenia imienia Gabrieli Kownackiej, a w przyszłości szpitala jednoimiennego dedykowanego.
W leczeniu raka piersi.
Czy na studiach, w czasie praktyk mówiono panom jako przyszłym chirurgom, że chirurgia to sztuka?
Rzadko nam mówiono, że chirurgia to sztuka. Może ci starsi lekarze tak do tego podchodzili. Natomiast my sami czasami widzimy, że to nie jest taka prosta, składająca się z tego, co wyczytaliśmy i z tego, co przełożymy na praktykę. Gdzieś tam są zalążki. No, sztuka to jest takie duże słowo, które ciężko dopasować czasami do medycyny. I też nie uważam się za kogoś, kto uprawia jakąś sztukę. Bardziej uważam, że medycyna i chirurgia to jest bardzo dobrze wykonywane rzemiosło. Tylko naprawdę tak dobrze, że trzeba je posuwać coraz dalej i gdzieś mieć samoświadomość, że trzeba się poprawić, że tutaj mamy jakieś niedobory i musimy jako chirurdzy bardzo silnie pamiętać, że nie jest nam dane raz na zawsze dobrze operować. Musimy to ćwiczyć, szkolić się i tutaj może, tak jak dobry malarz też powinien pewnie ćwiczyć, tak samo my chirurdzy też powinniśmy ćwiczyć i doskonalić własne techniki i wtedy można mówić, że może tu jest jakiś zalążek sztuki, ale to przede wszystkim bardzo dobre rzemiosło.
A o tym, czy jest to sztuka, tak naprawdę mogą mówić pacjentki, które są zadowolone, szczęśliwe i żyją.
Jeśli są zadowolone i żyją, to oczywiście mogę powiedzieć, że to jest duża sztuka tak wyleczyć i to w takim kontekście <laughs> można połączyć medycynę ze sztuką.
No zatem sztuka leczenia.
<laughs> Tak.